Zofia Nosko, Centuria, Orędzia Zbawienia. Rozdział czwarty. Zaleca modlitwę. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Na niebie położona została wielobarwna tęcza, jedna bardzo wyraźna, a druga bardzo słabo zaznaczona. Łuk przymierza pomiędzy Panem, naszym Bogiem, a mizernym stworzeniem, jakim jest człowiek. Godzina obecna jest zarazem czasem trwogi i nadziei. Całe legiony demonów są jak szalona sfora wściekłych psów gotowych walczyć pazurami i kłami o każdą wymykającą się im duszę. Modlitwa wasza i pokuta rozlewają silną woń, która paraliżuje demony i złe duchy. To, co dzieje się dziś na świecie, jest dziełem złego ducha, jątrzeniem demonów. Brat zabija brata, przelewa krew niewinną. Demony i złe duchy chcą w tej ostatniej godzinie zebrać jak najobfitsze plony. Dzieci moje ukochane, proszę was, ja, Matka Niepokalanie Poczęta, módlcie się. Rozważajcie Różaniec Święty, odprawiajcie drogę krzyżową w każdy piątek. Niech serca wasze staną się jak balsam lany na najświętsze rany Chrystusa Pana. Odstąpcie od grzechu, odstąpcie od wszelkiej nieprawości, szanujcie dni święte w skupieniu i modlitwie. W te dni módlcie się za waszych wrogów o nawrócenie ich. Proszę was, niech krzyż święty będzie w każdym domu. Nauczajcie dzieci wasze, aby żyły w prawdzie Bożej, aby dzień zaczynały od modlitwy porannej i każdy dzień też modlitwą dziękczynną kończyły. Proście swoich aniołów stróżów, aby czuwały nad waszymi rodzinami i domostwem. Proście Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha Świętego o ciągłą opiekę i zrozumienie prawd Bożych, chęć wypełnienia świętej woli Bożej. Ja, Matka Wasza Niepokalana Maryja, będę prosić o łaski dla was wszystkich i dla waszego narodu i kraju, ale wy oddajcie się absolutnie na działanie łaski Bożej.